Hejka wszystkim, zapraszam was dzisiaj na nowy kanał, odcinek na moim kanale. Jestem w grze pod tytułem M S P. E, jak widać, to już jest regułka, którą napisałam. Już wam przeczytam. Nagrywam na ety kanał o nazwie Magdalena Kulanek. pięćdziesiąt subskrypcji, losowanie ink. Przepraszam, że, e, że po prostu słuchać mojego teama też. E, I o to tu chodzi, że po prostu jak zdobędziemy pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale, jest na razie piętnaście subskrypcji, więc nie, czternaście, przepraszam was bardzo. E, przepraszam za mojego psa, bo tam coś tam... Jak mam widać, mam czternaście tutaj subskrypcji, więc mam nadzieję, że wbijemy te pięćdziesiąt. No jak się postaracie, to na pewno wbijemy. Więc no, mamy tutaj ten regułkę, pewnie sobie zapiszę, a teraz napiszę jeszcze tutaj. Osoby, które będę miała po prostu na losowanie ink, będzie pi-, pierwsze miejsce to będzie właśnie spodnie ink, zaraz wam je pokażę, które będę właśnie pod, e, słowa, Timuś cichutko. E, to tak, albo kokarda z Pixela, bo nie wiem czy dokładnie, czy wybiorę kokardę z Pixela, czy e, spodnie ink, zobaczymy jeszcze. Um, ale tak, bo kokarda kosztuje, no w sumie nieważne ile kosztuje, jak widać na razie nie mam tyle kasy, więc mm, jak powie-, spytacie mnie, jak mo-, mogę wam zafundować takie rzeczy, jak nie mam tego nawet w, w garderobie, po prostu, e, kupuję jutro pakiet na, na rok, więc będzie trochę tej kasy będzie tutaj, jak widać, którą będę mogła wykorzystać na odcinki, więc tak, o, prezencik, <laughs> miło. E, dobra, i tak. E, dobra, mm, polubisz mi arta, zaraz, zaraz ci polubię. Eee, jasne, że cię polubię. Eee, czemu by nie? <laughs> I osoby właśnie, które się po prostu tu wpisały, Timuś cichutko, e, to osoby... Timi! Nie wolno. E, które po prostu tutaj dały mi autografa. Presza była, prezent mi dała z listy, którą poprosiłam, więc naprawdę było miło. E, no i tak. E, no i tu będą jeszcze dwie osoby, tu będzie dwadzieścia osób do, i będą jeszcze dwie osoby, które pierwsze, e, pierwsze dadzą mi komentarz pod filmem, który właśnie teraz wstawię, więc no, łapcie się, bo będzie losowanko i tak. Tutaj mam, jak widać, dużo tych odcinków, więc raczej odcinków, po prostu nagrywania, też mam dwa za mną. Wiem, miniaturka nie jest zbyt ciekawa, ale chętnie Was zapraszam do, bo nie umiem robić jeszcze miniaturek. Rozwijam się dopiero, ok? Jestem początkująca, więc możecie po prostu mnie tu wspierać. No i tak, ja bym chciała na tym odcinku, właśnie to jest taki odcinek bardziej krótszy, bo będę chciała tylko Wam powiedzieć co i jak właśnie o tym losowaniu, żebyście zostawili tą subskrypcję na moim kanale, bo jednak to warte jest, bo zaraz Wam pokażę te spodnie, które będę Wam chciała zafundować, tak jakby. Lub kokardę Pixel. I właśnie ja tą Pixel, jak osoba już wygra, prawda, pierwsze miejsce, to będę po prostu wybierała, wybiorę, jak już zapełnię tą listę, po prostu wybiorę za pię-, na pięćdziesiąt subskrypcji, wybiorę po prostu jakąś osobę zamkniętymi oczami, coś wylosuję, no i która się wylosuje, to dostanie Pixel lub Inka, a, a po prostu druga osoba, którą drugą wylosuję, dostanie buty takie z tego właśnie, buty z tego właśnie nowego, mm, nowego pakietu, więc też się opłaca moim zdaniem, żeby też... Macie dużo farty, dwie osoby z dwudziestu wygrają, więc na pewno jeszcze resztę dam jakieś prezenty z listy życzeń, żeby każdy coś dostał. Nikt nie wyjdzie z tego pustymi rękami, nie martwcie się o tym. No i właśnie te buty otrzyma ktoś drugie miejsce. Trzecie miejsce będą to dwa prezenty z listy życzeń, a kolejne prezenty to będą albo z mojej szafy, albo po prostu jeszcze jakieś listy życzeń, ale takie mniejsze troszeczkę. I będzie to jeszcze grafy. Potem ostatnie miejsce to będą jakieś po prostu grafy. Dla Was może jeszcze jakieś trzecie miejsce dostanie jeszcze po, ym, czekaj, drugie miejsce jeszcze dostanie pozdrowionko, więc no, możecie też, no po prostu możecie, no ja lubię tak machać przy ka- przed kamerą, po prostu dziękuję, dobra. No i tak, yy, wchodzimy już tutaj w odzież. Czekajcie, co ja zrobiłam? Gdzie ja kliknęłam? Po co ja tu kliknęłam? Wchodzimy tutaj w odzież. No i zaraz Wam pokażę te spodnie ink, które bym chciała Wam przeznaczyć. To nie są żadne spodnie z levela, bo levela raczej nie będę nic dawała, raczej z y, unikatu z V I P-a po prostu dam tylko te buty, bo będę miała dwie pary. No ale jeszcze może dołożę coś od siebie, może tę maskę zobaczę, jeszcze zobaczę. Bo sukienkę i włosy chciałabym jednak zostawić, bo to będzie mój pierwszy pakiet taki na rok, więc no wiecie o co chodzi. Chciałabym jednak mieć jakąś pamiątkę z tego pa- pakietu, bo jednak pakiety to nie jest aż taka, no wiecie, że na gry tak średnio lubię wydawać kasę. No ale ktoś mi po prostu kupi ten pakiet, więc bardzo Ci dziękuję z tego, z tej strony i Cię serdecznie pozdrawiam. No i tak, e, idziemy dalej. Już szukam tego, bo chciałabym zrobić dzisiaj looka, chociaż kasy mi brak, więc no przepraszam, ale na tym odcinku nie zrobię, ale na pewno na kolejnym, który się pojawi jutro już bodajże. O, są spodnie ink i one kosztują tyle samo, ile, ile y, kartka Pixel, więc no piszcie też w komentarzach mi, czy wolicie spodnie ink, czy jednak Pixela. I na pewno wezmę jakiś ładnym kolorku, będę, nie wiem właśnie, czy wziąć jakieś takie może bardziej, e, może bardziej takie, takie wiecie, beżowe, bo u mnie to jest, może chyba beżowe wezmę i do tego wezmę białą linkę. Uuu, tak ładnie wyglądają, ładnie. Ładnie się prezentują moim zdaniem. Dodaj mnie na listę życzeń, żeby już można było je zakupić. Więc takie będą spodnie do wy- wygrania. Lub czarna lub biała kartka Pixel. Więc no, o, dziękuję Ci za prezent, Emilia Q Q, i wpisujesz się już na listę. E, już Ci tutaj wpisuję. Poczekajcie, bo chcę dokładnie napisać tą nazwę, żeby nie było żadnych błędów. Jesteś piątą tutaj osóbką. Więc jak widać, Emilia Q Q, więc jak widać łatwo wpisać się, łatwo wejść na tą listę, więc no wiecie, no <laughs> chyba trochę żal nie spróbować. Zobaczyć, czy dałaś mi tylko coś z listy życzeń, bo jeżeli nie, to raczej, nie wiem, nie usunę cię, bo będziesz takim wyjątkiem, chociaż chodzi o to z listy życzeń. Dałaś mi coś z listy życzeń, więc nie jesteś żadnym wyjątkiem, po prostu, po prostu dałaś, więc dzie-, ci dziękuję. Tak, tu mam te spodenki i to, więc to na pewno jutro zakupię sobie. E, no i jeżeli będzie pięćdziesiąt subskrypcji, to na pewno będzie losowanie ink, ale jeżeli nie, to, to, to zobaczymy, no. E, te spodnie jednak bym kupiła komuś, bo no miło by było komuś z tego, z tej strony, żeby mogła dostać. Albo wiecie co, mm, z racji tego, że to będzie mój pie-, pierwszy pakiet na ink, nie będę rozdawała żadnych takich, no ale mam nadzieję, że i tak wbijecie mi subskrypcję. Nie wiem, czy rozdam, zobaczymy. Chyba raczej rozdam, jednak rozdam, ja się po prostu czasem waham. Rozdam te spodnie ink i no, i to rozdam te spodnie, tak, nie było tego, <laughs> nie było tego tematu, po prostu rozdam te spodnie, bo jednak wolę wam coś rozdać za to, że wbijecie mi pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale, ale to może być troszeczkę długo zająć wam, no ale mam nadzieję, że nie zajmie. Więc tak, kupię te spodenki i kupię sobie tą pikselkę, więc, e, rozdam wam raczej te spodenki. Myślę, że sobie też takie zakupię, bo one są jednak ładne i dlatego miałam takie wątpliwości, ale wolę też wam rozdać. Po prostu kupię sobie zniżkę promocyjną i kupię takie trzy rzeczy. E, dobra, czekajcie. Dobra, tu osoba jakoś daje, dobra. To ja tak, em, co ja bym tu chciała jeszcze z wami porobić na tym? Zobaczymy, czy ktoś mi dał autograf i osoba, która da najwięcej autografów, też dostanie właśnie, wpisana będzie na listę. Myślę, że osoba, która dała teraz tutaj najwięcej autografów, to ją wpiszę po prostu też, bo czemu by nie? E, Szczypta. Dobra, Szczypta wpisuję cię na listę. Mam nadzieję, że się cieszysz. Szczypta. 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 Dobra, dobrze wpisałam twój nick? Mam nadzieję, że tak. Zobaczymy jeszcze Szczypta. Tak, dobrze wpisałam twój nick, więc już wlatułaś na listę. Dam ci też autografa za to, że mi też dałaś. Nie, nie zbieram tych autografów, bo chciałabym zebrać tutaj sto autografów od was, więc mam nadzieję, że się postaracie i troszeczkę mi tutaj naspamujecie tymi autografami, bo naprawdę kto daje najwięcej autografów na listę życzeń po prostu wleci. Więc no, ja się zabieram już za montowanie tego filmiku. Dziękuję Wam za oglądanie. Napiszcie komen-, napiszcie swój nick w komentarzach, ja chętnie Was przyjmę do znajomych i chętnie też Wam, e, piszę Was, bo dwie osoby, które pierwsze pod tym filmikiem coś napiszą, e, po prostu wlecą do, e, do, po prostu do moich znajomych i po prostu na listę, więc będą dwie osoby tutaj na liście. Więc jeżeli chcecie właśnie się dostać na tą listę, żeby wy-, wygrać te spodenki, to serdecznie Was zapraszam do działania. Ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie i pa pa!